Witam Was w <clears throat> kolejnym odcinku serii Dark Souls Remaster. Zaczynamy my tym razem w przy ognisku Córa Chaosu. <clears throat> Ponieważ tym razem pójdziemy do demonicznych ruin. Ale zanim tam pójdziemy, to dołączymy do przymierza Nadobnej Pani. I poświęcimy 30 człowieczeństwa, które zużyłem przed odcinkiem. Dostajemy piromancję Burza Chaosu i teraz nie możemy opuścić przymierza do pewnego momentu. <clears throat> A teraz pójdziemy do demonicznych ruin. Ale że już tutaj pierwszego bossa mamy pokonanego, bo pokonaliśmy go dosyć wcześnie na etapie gry, to możemy już pójść dalej. Tutaj jest dwóch jajogłowych, co nas atakuje samodzielnie, więc od nich się trzymamy z daleka, bo nie ma sensu tracić na nich czasu. Tam jak widać jest od groma Taurusów, ale z nimi walczyć nie będę. Przynajmniej nie teraz. Ale tam widać jest Capra Demon, z którym przyjdzie nam się zmierzyć. Obrażenia dobre bijemy. Dwa hity i po demonie. Tutaj można zrobić taki fajny skrót, aby nie musieć walczyć z wszystkimi po drodze. <clears throat> Ale i tak będę musiał. Bo przy ognisku, przy którym się witałem, zapomniałem zmienić się w człowieka.
Teraz musimy pokonać tego przeciwnika, aby móc rozpalić i usiąść przy tym ognisku. Bo wcześniej się nie da, bo jest zablokowana funkcja tego. Użyję dwa człowieczeństwa, aby mieć przy okazji, albo nie, jedno, bo mam mało. A przyda się później. <clears throat> Użyję człowieczeństwa, aby zmienić się właśnie w człowieka. Tu można też pozbierać trochę skarbów. Tu jak widać mamy ciekawą istotę, która później będzie bossem. Będziemy z nim walczyć prawdopodobnie jeszcze w tym odcinku. Jak widać, tutaj mamy żywe posągi, które chcą nas zabić. Po prostu. Więc warto je powybijać. <clears throat> Jak widać na tym etapie gry te kapry nie są już jakimiś potężnymi przeciwnikami. Chyba że im pozwolimy na wykonanie dosyć silnych ataków. <clears throat> I tu wypadła mi wielka demoniczna maczeta. Nie jestem pewien, czy już ją pokazywałem. A, widzę z tego co widzę, to tak. Jeżeli są dwie kopie, trzeba podejść do tego miejsca. Jak widać, pojawiła się mgła.
I zaatakował nas Kirk po raz drugi w tej serii. Pierwszy raz był w głębinach. Możemy się teraz wrócić do ogniska i znów przy nim usiąść. I wydać trochę dusz, jeżeli się da. Jeszcze nie, ale zużyję dusze używalne, że tak powiem. I chyba ulepszę życie tak troszeczkę. I możemy iść dalej. Tu musimy pokonać Taurusa, aby przejść dalej. Znaczy nie musimy, bo możemy go minąć, ale warto go ubić. Dla kilku dusz. Z tym przeciwnikiem nie będę walczył. Nie widzę zbytnio sensu. Tutaj mamy jeszcze kaprę z przedmiotem, więc pokonamy ją. Mamy tutaj duszę dzielnego wojownika. Mnie ciekawi, czy jak zeskoczę na tą gąsienicę, to czy ją rozwalę. Tak. Warto było się przekonać. Tutaj mamy kolejnego Taurusa. Więc go pokonam. A będę tutaj raczej pokazywał wszystko, bo w tym odcinku się nie zdziwię, jak pokażę trzech bossów.
Taurusy to są jednak wciąż niebezpieczni nasi przeciwnicy, jeżeli nas trafią. Wypadł nam z niego toporek. Dosyć dobra broń. Jedna z lepszych pod siłę. Nawet może być lepsza od tego teraźniejszego toporka. Broń nam zniszczył. Na szczęście nie tą, co używam teraz. Niestety nie mam proszku naprawczego. Na walkę z bossem raczej powinno starczyć. A po bossie zrobię cięcie i pójdę do kowala. Tutaj mamy duży ognisty żar, który możemy dać dla kowala Vamosa z katakumb. A ja teraz zdejmę płomień piromancji, aby nie wyświetlała mi się ikonka z zużytą właśnie tą bronią. I jeszcze zanim przejdę przez tę mgłę, to pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Mianowicie tutaj jest dziura i można przez nią wejść. Tam jest kilka dusz do podniesienia. Podniosę je, jak będę wracał. I tutaj mamy taką ścianę, która tak naprawdę jest drzwiami. Można je otworzyć tylko, gdy jest się w przymierzu Sługi Chaosu w randze drugiej. I trzeba szybko pokonać tego robaczka z czerwonymi oczami. A który to jest, to nigdy nie wiem, bo wszystkie są identyczne. I wypada nam z takiego słoneczny robak.
Co może być przydatne do na przykład grobowca gigantów. Ale że już grobowiec gigantów jest za nami, to nie będę już raczej z niego korzystał. A tego robaczka warto zabić dla gry, dla fabuły z jednej postacią. No tak właśnie w dziwny sposób co trzeba tutaj przeskoczyć. Dlaczego ja nigdy nie widziałem tutaj ścieżki jakiejś normalnej. I tu mamy duszę dzielnego wojownika. I spróbuję przeskoczyć jakoś tutaj. No i się udało. No i w tym momencie mogę tak naprawdę wejść przez mgłę. Mamy tutaj bossa, którego już raczej znamy z animacji i wyglądu oraz z soundtracku. Gdyż jest to reskin pierwszego bossa z gry. Który, jak widać, nie jest takim wymagającym bossem na tym etapie gry. Wypada z niego katalizator demona i człowieczeństwa oraz 20 tysięcy dusz. Przejdę się najpierw tutaj na górę, aby tutaj wam pokazać windę, która prowadzi do Królestwa Quelaag, do nadobnej pani.
Jak widać, jesteśmy już na miejscu, ale ja wrócę się na dół. O, to jest czerń potężna. Ja zejdę na dół. Skrótem. Mnie zastanawia, czy ja teraz mam łuk. I strzały. Łuk plus 5, a strzały jakieś mam? No nie bardzo. To pokonam teraz bossa i zrobię cięcie i kupię strzały. Bo będą trochę potrzebne do następnej lokacji. Tu jak widać jest znak przyzwania, złoty. Więc może to oznaczać, że możemy tutaj przyzwać Solera. Ale ja tego nie zrobię. Ja wolę walczyć w pojedynkę. Jak mówiłem, to jest ta istota, która siedziała tam na ścianie. Przechodziliśmy już obok niej. Demon Stonoga. Najpierw potrzebujemy, aby ten przeciwnik tutaj podszedł. Jak widać, życia jakoś dużo ten przeciwnik nie ma.
Ale obrażenia też potrafi zrobić dosyć niezłe. Ma też taki chwyt, który niestety wpadłem, ale myślę, że przeżyje. I boss już w tym momencie padł. I otrzymujemy tutaj osmalony pomarańczowy pierścień, który będzie potrzebny nam w tej lokacji. Ale ja teraz zrobię krótkie cięcie, aby kupić strzały. Teraz po cięciu dokupiłem te 200 strzał i możemy teraz spokojnie przejść po lawie. Lawa nam zabiera tak mało punktów życia z tego powodu, bo nałożyłem osmalony pomarańczowy pierścień. I trzeba przejść tutaj. I za chwilę będę kończył ten odcinek, żeby nie trwał jednak zbyt długo. Następną lokację będę pokazywał w następnym odcinku. I w następnym odcinku też porozmawiamy z Solerem. A teraz do zobaczenia, cześć.